Scena czwarta. Dom wiejski pod Lwowem. Pokój sypialny. Ewa, młoda panienka, wbiega, poprawia kwiaty przed obrazem Najświętszej Panny, klęka i modli się. Wchodzi Marcelina.
Marcelina. Modlisz się jeszcze dotąd? Czas spać, północ biła.
Ewa. Jużem się za ojczyznę moje pomodliła. Jak nauczono i za ojca, i za mamę. Zmówmy jeszcze i za nich, pacierze też same. Choć oni tak daleko, ale to są dziadki jednej ojczyzny naszej, Polski, jednej matki. Litwin, co dziś tu przybył, uciekł od Moskali. Strach słyszeć, co tam oni z nimi wyrabiali. Zły car kazał ich wszystkich do ciemnicy wsadzić i jak Herod chce całe pokolenie zgładzić. Litwin ten bardzo ojca naszego zasmucił. Poszedł w pole i dotąd z przechadzki nie wrócił. Mama na mszę posłała i obchód żałobny, bo wielu z nich umarło. Ja pacierz osobny zmówię za tego, co te piosenki ogłosił.
Pokazując książkę.
I on także w więzieniu, jak nam gość donosił. Te piosenki czytałam. Niektóre są piękne. Jeszcze pójdę, przed Matką Najświętszą uklęknę, pomodlę się za niego. Kto wie, czy w tej chwili ma rodziców, żeby się za nim pomodlili.
Marcelina odchodzi. Ewa modli się i usypia.
Anioł. Lekko i cicho, jak lekkie sny zlećmy.
Chór aniołów. Braciszka miłego sen rozweselmy.
Sennemu pod głowę skrzydło podścielmy.
Oczami, gwiazdami twarz mu oświećmy.
Śpiewając i grając latajmy wiankiem.
Nad czystym, nad cichym naszym kochankiem.
Rączęta liliowe za liście splećmy.
Za róże kwitnące czoła rozniećmy.
Spod wstążek gwiaździstych włos nasz rozwiążmy.
Rozpuśćmy w promienie, rozlejmy w wonie.
Kwitnącym, pachnącym, żyjącym wiankiem
Kochanka naszego piersi okrążmy.
kochanka naszego otulmy skronie.
Śpiewając i grając, latajmy wiankiem.
Nad czystym, nad cichym naszym kochankiem. Ewa, widzenie. Deszczyk tak świeży, miły, cichy jak rosa. I skąd ten deszczyk tak czyste niebiosa, jasne niebiosa? Krople zielone, kraśne, trawki, równianki, róże, lilije, wianki obwijają mnie w koło. Ach, jaki sen wonny, sen lekki, słodki, oby był dozgonny.
Różo błyszcząca, słoneczna, lilijo przeczysta, mleczna, ty nie z ziemi, tam rosłaś, nad białym obłokiem. Narcyzie, jakim śnieżnym patrzysz na mnie okiem, a te błękitne kwiaty pamiątek, jak źrenice niewiniątek. Poznałam kwiatki moje, sama polewałam. W moim ogródku wczora nazbierałam i uwieńczyłam Matki Boskiej skronie, tam nad łóżkiem na obrazku. Widzę, to Matka Boska, cudowny blasku. Pogląda na mnie, bierze wianek w dłonie, podaje Jezusowi, a Jezus dziecię, z uśmiechem rzuca na mnie kwiecie, jak wypiękniały kwiatki, jak ich wiele, krocie, a wszystkie w przelocie szukają na powietrzu siebie. Moje kochanki, i same plotą się w wianki. Jak tu mnie miło, jak w niebie, jak tu mnie dobrze, mój Boże. Niech mnie na zawsze ten wianek otoczy, niech zasnę, umrę, patrząc w te róże, w te białe narcyzu oczy. Róża, ta róża żyje, wstąpiła w nią dusza. Główką lekko rusza, jak i ogień z niej bije. To rumieniec żyjący, jak zorzy w niście. Śmieje się, jak na uśmiech rozwija liście, roztula między liściem dwoje ust z koralu. Mówi coś, mówi jak cicho, jak skromnie. Co ty, różo, szepcesz do mnie? Zbyt cicho, smutnie, czy to głos żalu? Skarżysz się, żeś wyjęta z rodzinnej trawki? Nie wzięłam ciebie dla mojej zabawki, jam tobą skronie Matki Najświętszej wieńczyła. Jam po spowiedzi wczora łzami cię poiła. A z twoich ust koralu wylatują promieniem iskierka po iskierce. Czy taka światłość jest twoim pieniem? Czego chcesz, różo miła?
Róża. Weź mnie na serce.
Aniołowie.
Rozwiążmy, rozplećmy anielski wianek.
Rozwiążmy, rozplećmy anielski wianek.
Róża. Odwijam me skrzydła, wyplatam czoło.
Aniołowie. My w niebo do domu lećmy wesoło.
My w niebo do domu lećmy wesoło. Róża. Ja będę ją bawił, nim błyśnie ranek. Na sennym jej sercu złożę me skronie, jak święty apostoł, pański kochanek, na boskim Chrystusa spoczywał łonie.